Cześć wszystkim, Locksmith Amator z strony kanału Bez Klucza. I słuchajcie, dzisiaj materiał o unikalnych w Europie wytrychach, bo słuchajcie, o zestawie mm, od firmy Jimylongs. Zestaw nazywa się Intermediate. Yy, czemu unikalny? Bo słuchajcie, firma nie oferuje wysyłki do Europy. Sprzedaż odbywa się tylko i wyłącznie na terenie U S A i Kanady, ale oczywiście ja stanąłem na głowie, popytałem, poprosiłem, zgłosił się super gość Roy Boivin z kanału Jabo, też Lock, Locksporter, Lockpicker i ogarnął dla mnie zakup w Ameryce i wysyłkę, słuchajcie, do Europy. Bardzo dziękuję, Roy, za to, że pomogłeś i że ja mogę teraz zaprezentować te wytrychy. No dobra, ale yy, co składa się, słuchajcie, na fenomen yy, tych wytrychów? Chciałbym wiedzieć i zobaczyć, bo yy, powiem tak informacyjnie, że wytrychy rozchodzą się jak świeże bułeczki. Yy, nie są dostępne cały czas na stronie. Yy, są rzucane partiami po kilka tysięcy egzemplarzy. Tak tylko informacyjnie Wam powiem, że ten zestaw, który ja kupiłem, yy, kosztował trzydzieści dolarów i w pierwszej partii było go wystawione yy, tysiąc sztuk i było sprzedane yy, to w niecałe czterdzieści minut, nie biorąc pod uwagę, bo jeszcze tam jest kilka innych zestawów, które można kupić. Dobra, ale o tym w podsumowaniu. Skupmy się na razie na tym, co mamy w środku. W środku, słuchajcie, mamy mm, no, ten jakiś krzywy. W środku mamy pięć wytrychów, słuchajcie. Dwa haczyki takie krótkie. Mamy dwa haczyki z płaską, mm, z płaskimi końcówkami i jednego, słuchajcie, rejka. Do tego, yy, oj, upuściłem, upuściłem. Nie byłoby nic, jakby nie upadło, nie? No. I do tego mamy, słuchajcie, trzy mm, napinacze tok. One są różnej grubości. Nie wiem, czy to będzie widać, ale one mają, jeden ma zero zero trzy, yy, zero zero trzydzieści cala, drugi ma zero zero czterdzieści, a trzeci ma zero zero pięćdziesiąt. Yy, do tego jeszcze udało mi się dokupić, słuchajcie, yy, pokrowiec na te wytrychy, który kosztował dychę. I co od razu powiem, słuchajcie, mi się nie spodobało w pokrowcu. Otwieram i oczywiście metka Made in China. Co już mnie trochę zdenerwowało, no bo się wszyscy tak na te wytrychy rzucają, yy, że amerykańskie, że porządne, że takie, że owakie, a pokrowiec przychodzi, chłop, przychodzi chiński, przepraszam.
Dobra, może troszeczkę o samej budowie. Pierwsze to wziąłem w rękę i mówię, no jakie maleństwa. Mm, kurczę, no powiem Wam, że tak średnio mi to mm, leży w ręce. Jimmy mm, i wszyscy lockpickerzy, którzy je omawiali, mówią, że są to wzorow-, są, wytrychy są wzorowane, słuchajcie, na skalpelach medycznych, żeby były ergonomiczne, żeby się dobrze trzymało w ręce. No jak dla mnie powinien być po prostu większy. W porównaniu z moimi ulubionymi moko-, mokowskimi, no to jest różnica, że tak powiem, słuchajcie, no dobre trzy cztery centymetry. No to jednak jest różnica. Stal, z jakiej są, słuchajcie, wykonane, to jest trzysta jeden High Yield, czyli mm, stal bardzo odporna na napinanie, yy, na naprężenia. Mm, z tego co pamiętam, to, to napina, to wychodzi, tam jest chyba dwieście osiemdziesiąt P S I, yy, wytrzymuje. Rączki są, słuchajcie, robione na, na wtryskarkach. Mm, to jest jakieś włókno, jakiś całkiem sympatyczny plastik i mm, nie jest to dokręcane jak w innych, yy, tylko jest po prostu yy, taki pik wkładany do wtryskarki i to jest oblewane yy, w formie. Dobra, ale to co? Może zobaczmy, jak one pracują yy, we wkładkach i potem sobie zrobimy jakieś tam mm, podsumowanko. Pierwszego może spróbujemy sobie tego Mastera. Ja go wybrałem i te wkładki, bo słuchajcie, one mm, trzeba mocniej ponapinać i trzeba użyć troszeczkę więcej siły niż w takich, yy, że tak powiem, bardziej finezyjnych wkładkach i chcę zobaczyć, jak mocno, mm, jaki będzie feedback, jaka będzie odpowiedź poprzez te wytrychy. Yy, ja oczywiście nie sobie popracowałem wcześniej, żeby mm, wam tą relację dać jakoś taką bardziej wiarygodną. Co tutaj weźmiemy? Yy, ten jest zero cztery, zero czterdzieści chyba. O, no i to, tego mi brakuje, słuchajcie, że yy, nie ma napisane, nie ma druku, yy, jaka jest grubość yy, danego, słuchajcie, napinacza. To już na minus, dobra. Weźmy sobie to. Yy, weźmy sobie haczyk, taki haczyk z płaskim łbem i zobaczymy. Klik, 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 klik.
Coś tu chyba pominąłem. Klik, klik, klik. No, o, cyk. Dobra, poszło. Mm, no powiem wam, że mm, to trzymanie takiego krótkiego wytrycha, no na pewno się idzie przyzwyczaić, tak? E, jednak wolałbym, żeby były mm, nieco dłuższe. E, I powiem wam na początek już, że są mm, tak jakby bardziej sprężyste, mimo że mokowskie są z tej samej stali, trzysta jeden H Y, High Yield, no H Y. Ale te są jakieś mm, bardziej sprężyste. Dobra, weźmy sobie może jakąś wkładeczkę. To na razie na bok. Sześciopinowy. Sześciopinowa teraz taka. Cyk, wymadełko. Mm, napinacz tu weźmiemy ten gruby, czyli zero zero pięćdziesiąt. I będziemy sobie napinać przeciwnie do wskazówek zegara i weźmy sobie krótki haczyk. Taki. Ok. I zobaczymy. Jeden nic, dwa nic. Trzy klik. Cztery klik. Pięć klik. Sześć klik. Full set. Rotacja wsteczna. Klik. Nic, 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 nic. Szóstka. Klik. Ale wróciliśmy do full setu. Coś mi tutaj spadło. Jeden nic, dwa nic, trzy nic, cztery nic, pięć. Czyżby pięć? Nie. Sześć. Sześć nie. Nie. Nie, nie. Gdzieś na czymś wiszę. Dobra, jeszcze raz. Powiem wam, że tak przez chwilę, na, jak trafiłem na bardziej zblokowany pin, to czułem tak, jakby się ten haczyk lekko poddawał. pięć, sześć, full set, klik, trzy, cztery, pięć, Sześć i mamy otwarte. Dobra. Nawet sobie zablokowałem <laughs> wkładkę, nie szkodzi. Yy, wiecie co? Dla mnie są za sprężyste. Yy, przez chwilę miałem takie uczucie, jak trafiłem na już zblokowany pin, który się nie dało zrobić, tak jakby on się lekko, znaczy lekko, dość mocno nawet i odginał. Yy, co Wam powiem? Ja trzeciej już nie będziemy otwierać. Przejdźmy może do jakiegoś yy, podsumowania. Yy. Czy warte tych pieniędzy i zachodu? No na pewno nie. No, w Europie mamy dużo mm, lepsze firmy, yy, jak Multipick czy M O K, które robią, yy, jak dla mnie, przypuszczalnie, lepsze wytrychy. Dla mnie, słuchajcie, są one pierwsze za małe do mojej siupy, do mojej ręki i dla mnie są za sprężyste. Yy, jednak ja preferuję bardziej twarde wytrychy, żebym czuł, yy, co tam się w środku dzieje. Jednak na sprężystości, słuchajcie, ten feedback jak dla mnie jest lekko słabszy. Ale co, no, mm, mieszkając w Ameryce, słuchajcie, za trzydzieści dolarów taki zestaw, gdzie Covert Instrument ma mm, Echelona chyba zdaje się za siedemdziesiąt, to całkiem mm, dobra opcja. Czego mi brakuje? Słuchajcie, brakuje mi oczywiście, tak jak mówiłem, nadruku na mm, napinaczach i brakuje mi też, słuchajcie, napinaczy bok, bo uważam, że powinny być w zestawie bokowskie y, napinacze, czyli to są te, mm, no, gdzie ty jesteś? Tego typu, czyli bottom of keyway. Yy, I teraz słuchajcie, moja teoria, yy, na czym polega fenomen sprzedaży yy, tych wytrychów. Bo jak mówiłem wcześniej, one rozchodzą się na pniu, jak świeże bułeczki, są wysprzedawane za każdym razem, kiedy się, kiedy się pojawiają. Kilku lockpickerów na YouTubie je promuje. Dochodzi to do społeczności. Oni się dobrze o nich wypowiadają. Wiadomo, każdy chce mieć. To raz, a drugie to, że profil biznesowy, jaki sobie Jimmy, Jimylongs założył, to jest to, że one nie są dostępne przez cały czas na stronie, tylko są rzucane partiami, co powoduje, że jak czegoś nie ma, to tego bardziej chcemy, tak? Jakby były dostępne non-stop na stronie, to pewnie nie byłyby tak popularne.
A yy, Jimmy po prostu co jakiś miesiąc, co tydzień, nie ma jakichś tam mm, określonych dat, po prostu wrzuca zestawy i one się sprzedają. I to jest właśnie według mnie cały sekret popularności tych pików. Słuchajcie, tak podsumowując, cały koszt trzydzieści dolców, pokrowiec chiński za dychę, transport mm, z Ameryki, słuchajcie, dwadzieścia, cło piętnaście. Jak dla mnie absolutnie, mm, no zrobiłem to tylko dlatego, żeby Wam je pokazać i zaprezentować, że są takie wytrychy i że mm, są bardzo popularne. Ale my w Europie mamy lepszą firmę, moje, chociażby mojego ulubionego Moka, mm, gdzie wolałbym tam wydać te pieniądze. Ale czego się nie robi yy, dla kanału i dla Was. Słuchajcie, dajcie znać, co o tym myślicie, yy, czy kupilibyście taki zestaw, czy nie. Yy, I w sumie to nie będę przedłużał. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Nowych oczywiście zachęcam do subskrypcji. Tu macie guziczek w prawym dolnym rogu, bo yy, filmów w planach coraz więcej, coraz więcej. Aktywność w ostatnim czasie jest przekozacka na kanale, co bardzo mnie cieszy i jeszcze bardziej motywuje do mm, jeszcze cięższej pracy. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Cześć!